Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery scenariusze. Żadnych zdolności, żadnych problemów. Kochani, zostało nam trzydzieści tysięcy do końca scenariusza. Zapytacie jak, skoro nie trzydzieści. Mianowicie dosłownie przed sekundą, jak teraz włączyłam rozgrywkę, proszę, Mroczny zarobił na inwestycja, na inwestycję osiemnaście tysięcy. Jakich inwestycjach? To jest moje po pierwsze pytanie. No, e, więc dzisiaj idziemy do pracy. Zapewne on sam da radę już e, sobie tutaj zarobić. Pani też e, bardzo ładnie daje radę z obrazami. Ten tutaj nam widzę e, wyskoczył. Mamy jeszcze żaby, więc tak naprawdę, tak jak mówiłam, to będzie już ostatni odcinek tego scenariusza. Ja oczywiście zapraszam Was na G dwa, link macie w opisie filmu. E, no tak e, spodziewałam się, że jeszcze troszkę ja się tutaj będę musiała postarać. Drzewko, słuchajcie, już dwa razy było zbierane. E, dziewczynka też nam daje pieniądze. Wbrew pozorom gra trochę to ułatwiła, bo jeżeli przyszłoby nam e, samym mrocznym kosiarzem grać, to na pewno potrwałoby to zdecydowanie dłużej. Zwłaszcza, że on faktycznie nie może mieć żadnych, słuchajcie, zdolności i to idzie dość powoli. No, e, gdyby nie pani, gdyby on się nie zakochał, <laughs> to poszłoby trudniej. I czego to w sumie dowodzi? Tego, że we dwójkę idzie się w życie no raźniej, łatwiej i dobrze. No, <laughs> więc, że tak pompatycznie może to powiem, szukajcie swoich drugich połówek. Dobrze, ty się najedz, bo ty dzisiaj idziesz do pracki z tego, co ja widziałam. Może w końcu jakiś poród uda się, słuchajcie, odebrać. Nie wiem, byłam raz z nim w pracy, nie było też żadnego porodu. Weź tutaj możemy, nie, nie możemy jeszcze żaby rozmnażać. Czy coś nam tutaj wyrosło? Powoli rośnie. To jeszcze, o, już obrodziło, patrzcie, możemy tutaj sobie też zebrać już osiem tysięcy i y, zarobić. Pani, pani jak wstała, ja bym panią prosiła tutaj ten obraz jeszcze raz wystawić. Same te obrazy kosztują y, chyba z dwa tysiące. Proszę sobie tam skorzystać, bo widziałam, że panią coś ciśnie trochę. E, I proszę wziąć resztki. Ty, że nie masz się czym zająć, to ja cię zapraszam na jogging. Tak, nara, idź sobie pobiegaj, ty ostatnio sport lubisz. Pani jest troszkę wypalona. Czy pani idzie dzisiaj do pracy? No niestety za dwie godziny, ale to pani pójdzie sobie na luzie e, i, i może się to nie przerodzi w pełne wypalenie. No dziewięć godzin. Jakby panią... Dlaczego pani się złościła? Jakby panią zrelaksował jakoś. O, proszę pójść sobie chmury popatrzeć. Może to będzie bardziej relaksujące dla pani. O, proszę sobie leżeć. O, troszkę pani spada już sześć godzin. A to jak ja bym ją tak podniosła i potem znowu popatrzyła w chmury, to kolejne trzy godziny nam to spadnie?
Nie, tak to nie działa. No godzina. Gry nie oszukamy. Dobrze, ale z Mrocznym idziemy do pracy. No jesteśmy na miejscu, a kiedy tyś się tak osmrodził, to ja nie mam bladego pojęcia. E, dobra, no niestety dzisiaj będzie, że pan doktor Smrodek chwilowo. E, chociaż... Dobra, zróbmy chociaż jednego pacjenta. Weźmiemy ją na rentgen. Pani ma gazy.
Gibbs.
Tak pani powiem. Tak jak na panią patrzę, to pani wygląda, jakby pani gazy miała. Dobrze, weź tu, weź ją na ten rentgen. Potem zrobisz sobie tutaj próbkę i w międzyczasie przyjdziesz tu, proszę, umyjesz ręce, umyjesz zęby i tyle. I będzie z tobą zapewne lepiej. No czekam, czy uda się... Jest poród, no! Mam nadzieję, że kobieta, gdziekolwiek ona jest, tutaj chyba nam idzie rodząca. Dobra, niech idzie. E, zechce, słuchajcie, z nami współpracować, a nie to, co było ostatnio. Dobrze. E, chodź pani. Okej, jest dziecko do odebrania, przyjmij poród. Już tego nie analizuj, skończ tamtą macać i chodź tu, zobaczymy, czy się uda ją urodzić. I co, działa?
Yeah.
A jak ja bym ją wzięła, no bo jest przyjmij. Przecież stoły operacyjne mamy, proszę, jeden i drugi. Czy ja mogę, no lecz. No ale ja mam ciężarną przecież. Wiecie co? Ym, nie to.
Hana Daryola.
No ciężarna simka. Spróbujmy jeszcze raz. I co?
Oh.
A, jeszcze nie czas mówisz. Zrobimy tak. Resetuj ją. I teraz spróbuj jeszcze raz. I zobaczymy. Pójdziesz? No patrzcie, co za natrętne i uparte. Zdecydowałaś się na ciążę, to teraz uródź, co? Jak słonica dwanaście lat będziesz chodzić? Dobra, ja się chociaż troszkę muszę doczyścić tym kosiarzem. Umyję jeszcze raz łapy. Przyjmij. A czy ja mogę, nie wiem, tutaj gdzieś jakoś... A ty nie możesz, nie, nie wędź, tylko...
Yaug.
Nie, no z tym się nie dogadam. Tutaj ulepsz zamów, nie.
Gusho Gazi.
No ja chcę ci przyjąć ten poród, no kobieto! To ty oporna jesteś, się zatkałaś czy coś. A jak on ją będzie macał, to nie może tu. A czy jak ja będę gdzieś... Podejdź tu na przykład. Dobra. Patrzę, czy nie ma czegoś, zawołaj. No i, dobra, nie chcesz rodzić, to nie. Trudno się mówi. Scenariusz dzisiaj i tak wypełnimy. A co jest nie tak z tym rodzeniem w tych Simsach, to ja nie mam bladego pojęcia. O, jest zawołaj, to czekajcie. Niech on to sobie zrobi i przyjdzie tu.
I jak tam będzie, to niech ją zawoła. Może wtedy zechce poród sobie przyjmować, jak zobaczy, gdzie będzie rodzić, tak? Dobrze, tu urodzona. To znaczy urodzona, próbka zrobiona. Weź podejdź tu, bo czekamy na tą kobietę. Jest. Dobra, patrz, tutaj się rodzi. Chcesz w końcu urodzić? No nie, no jakieś to...
Yeah.
A jakie...
Aug.
No lecz pacjenta, jak ona nie chce. Ona postanowiła przynosić sobie tą ciążę.
Oh, Steve!
O.
Trevor.
Dobra, a jak panią powitam.
Yeftim.
Dzień dobry.
So.
Miło mi panią przyjąć tu. No, no tak, przy porodzie to i posiedzieć trzeba. No ale proszę rodzić w końcu.
Oh.
Ooh, Karau, Ferriquasus.
No i jak ona nie chce. Dobra, trudno. Nie mój problem. E, dobrze, ja idę sobie zarejestrować próbki. Ja mam inną pracę, nie będę panią przekonywała, że pani ma rodzić, jak pani nie chce. No. No i trudno. I sobie proszę urodzić w innym szpitalu, jak ten się pani nie podoba. Dobra, gdzie jest ta nasza pacjentka, którą ja zaczęłam leczyć wcześniej?
Chench Pivna. Sobi School.
To chyba ta była. No mówiłam, że pieczenie w brzuchu pani ma.
Kenar.
E, tylko tak, ja jeszcze do uszu bym najpierw może pani zajrzała.
Crit.
Proszę tu pokazać uszy. Badaj. Nie wiem, które to było.
Yofane Soyo Roba.
Jeszcze raz wolę sklikać, żeby sobie tego nie zepsuć. Proszę uszy pokazać.
Neeb.
A potem proszę, przyzwoita, pieczenie w brzuchu pani ma.
Kilemka.
Panie doktorze, pan tu przeszkadza.
Splife Kenar. Yofane.
Ile osób tu jeszcze przyjdzie?
Ooh.
Weźmy, spróbujmy. Weź podejdź.
Jinkao Epino.
O. Wygłoś niestosowną uwagę, przeszkadzasz pan w pracy.
Bluff.
Maybe Yimbara.
Właśnie, idź pan stąd. A ja tutaj chcę pieczenie w brzuchu zdiagnozować.
Dugas Bar. Kilka.
Nie masz pan swoich pacjentów, on... ja byłem pierwszy. Ej, dzisiejsza praca jest w trudnych warunkach. Dobra, pana Zygmunta zbadamy w takim razie. Daj znowu próbkę.
Yips.
Aż się przestraszyliśmy tego, co tutaj się wyczynia.
Mon Uquam.
Dobrze, dawaj próbkę tutaj sobie. Aha.
Kimalo.
Tu nie mogę, no to nie. Co po uszach mamy? Bieżnie. O, idzie pan na bieżnię. To ja przynajmniej jak będę sobie szła na dół, o, proszę bardzo, na tą bieżnię, to ja sobie przyjdę i zanalizuję od razu te próbki. E, dobrze. No rodząco sobie poszło całkowicie. Pani już zarobiła? Który jest godzina siedemnasta. A, bo wiecie, bo my teraz jak dłużej pracujemy, <laughs> to tego, to ja nawet nie zauważyłam, że... To znaczy po awansie nie zauważyłam, że mamy y, dłuższy czas pracy. Dobrze, nasz czas pracy zaraz się kończy. Dzisiaj średniawka, ale wszystko przez kobietę, która nie chciała urodzić, a chciała być w ciąży. To, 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 to jest w ogóle dziwna rzecz. E, nie, małej firmy my nie chcemy. Możemy zajmować sobie komputer? A w sumie po co nam? <laughs> Po co nam jak my ten?
Jak my już mamy wypełniony scenariusz. Dobrze, to zanim co do czego, jak chcesz, możesz iść sobie sko- O, jeszcze toaleta się popsuła. No to dobrze, to idź sobie ją napraw. Wiem, że ty nie lubisz naprawiać. Bardzo dobrze to wiem. Dobrze, ale ty, półtora tysiąca jest. I powróciliśmy. Co tam u pani? Pani trochę wypalona. E, ło! Dostarcz, dostarcz. Ile? Ło, a bo to arcydzieło było. Dobra, to patrzcie, jaka magia się tu dzieje. Ty słuchaj, chłopiu, tak, idź na naleśniczka. Mamy scenariusz ukończony. Bardzo, bardzo fajnie. Dobrze, mieliśmy czterysta. Tutaj tego nie chcę, zakończ, nieważne. Dobrze, możemy sobie jeszcze, patrzcie, się wzbogacić. Jeszcze, co ważniejsze, żaby rozmnożyć. Możemy jeszcze do dziewczynki pójść. No, mamy czterysta dwadzieścia. Czemu ty jesteś spięty? Słońce. No też nie lubię, nie martw się. E, to jest normalne. Pani, chodź, o panią zadbamy. To może w sumie jak dorobił się bogactwa, trochę w nieumiejętny sposób, tak to powiedzmy, może sobie podziałajmy coś. To, to nam zabroni, prawda? Ty, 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 ty tu sprzątaj. Pani, pro... ja ci tu zaraz dam. No dobra, oni to w ogóle czasami mają jakieś takie dziwne rozmowy. Ostatnio się kłócili o to... No, sprzątaj. Ostatnio się kłócili o to, że e, oni się gdzieś zdradzają, bo im romans średnio idzie. A więc, no. Nie, nie w krypcie, normalnie, w łóżku. Chodźcie. Umocnijmy wasz związek. Śmiesznie byłoby, gdyby ich dziecko wyskoczyło takie, wiecie, w takiej <laughs> małej czarnej szacie. Dobra, ty jak tutaj skończysz, weź się ogarnij, tak, bo śmierdzisz jak nieszczęście. O, pani, żeby sobie humor poprawić, proszę malować. O, o, i etap pani zrobiła nawet nie wiem kiedy. No wszystko pięknie idzie. Niecodzienna kolacja chce zorganizować najdziwniejszy bal kostiumowy wszechczasów. sześć, trzy. A, to, to, to możemy sobie sami sprzedać. I obrazy emocji. Dobrze, niech sobie pani na razie maluje, jak pani sobie tam uważa. E, my musimy jeszcze wziąć prysznic. No, dwudziesta druga, trzeba pójść spać. Czy my jutro mamy do pracy? Jutro jest wolne, bardzo, bardzo fajnie. E, dobrze, czy my jeszcze możemy tutaj, ja to sprzedałam, sprzedawałam. Nie, i tak mamy. <laughs> Co? A idź. No bo może dlatego, że dziecko się staraliście. Dobra, kładź się spać. Pani tutaj już obraz kończy. Skończy pani to, e, zaraz pani to sprzedamy. Tak, proszę bardzo, kreatywna aura jak najbardziej. E, dobrze, do galerii sztuki. Nie, sławę dajmy. Niech ona będzie sławną malarką. Pięknie. Dobrze, i jedno nam zatrybiło. E, teraz tak, no jest pani średnio głodna, to proszę dołączyć do Mrocznego i spać razem. A jutro się przekonamy, czy jest pani w ciąży. Ach, jaka pani wymordowana wstała. Proszę sobie skorzystać i wziąć jakieś resztki, ile jeszcze są, jeszcze coś tam jest.
Mroczny to ma dzisiaj spanko, no nie powiem. Dobrze, to ja go budzić nie będę. On w tym scenariuszu bardzo ładnie nam się wykazał. W sumie mogliśmy to też inaczej, wiecie, ugryźć. Mogliśmy na przykład e, wziąć i e, właśnie brać śluby z niezliczoną ilością kobiet, mężczyzn, e, żeby tylko sobie hajsy się zgadzały, prawda? Pani, bo tutaj u pani... O, właśnie, tu oferta wygasła, ale to nic, ja to i tak chcę sobie w tym momencie posprzedawać wszystko. E, bowiem, bowiem, wychodzę z założenia, że żeby jej spełnić aspiracje, to trzeba tam sprzedawać to do galerii. Proszę, dziesięć tysięcy. O, i jeszcze jedna żaba. No, więc bardzo ładnie tu poszło. No, poszło bardziej niż przewidywałam. Weź daj jeszcze tutaj też te żaby sobie posprzedawaj, to sprzedaj, tysiąc dwieście. Tak naprawdę mam wrażenie, że to pani więcej zarabiała niż on. No nic, tutaj żabkę można rozmnożyć jako taki... A, tu było rozmnożone. Jako taki dodatkowy kapitał. O, proszę bardzo, zjedzcie sobie. E, czy wy jak zjecie, to czy by, wy byście preferowali jeszcze raz tutaj ten, ten, tego, czy coś? Dobra, o, pozjadali ładnie. O, proszę, zapraszam. Tutaj jakieś stare powiadomienia wyskakują, okej. A, masz trawę jeszcze to, do poogarniania. No i w sumie teraz tak na dobrą sprawę on by mógł tego wszystkiego się pozbyć, prawda? Dobrze, co, skusiła pani?
Roma Froy.
Czemu bez prądu?
Wabble.
Jak ja obiad zrobię? Pani, chodź, zrobimy sobie za to test. Dobrze, jest nas dwoje. Jestem ciekawa, jak dużo. Patrząc na nasze ostatnie te... Proszę mu powiedzieć, tak, chcę to zobaczyć.
Gaunim Yatavelk.
Tak, mam dla ciebie wiadomość?
<laughs> Kissanoi.
Krushkipoba.
Jesteśmy w ciąży.
Ah. Uh, <laughs>
A, chyba mu się to spodobało. Dobra, to zbierz resztę trawy. Mamy kolejne pieniążki. Czemu, panie Zygmuncie? A rób sobie pan co chcesz, ja pana tylko leczyłem. Dobrze, tu pozbierajmy sobie, co pani tam robi. Pani poszła pod prysznic, ale jakby pani zrobiła obraz... A... Nie ma tu obrazu? Nie ma, bo chciałam... Dobra, to zrobi pani na razie taki. Chciałam zrobić obraz emocji, ale widzę, że nie. Patrzcie, wspaniałe wieści! Jak dobrze, że się z tego cieszy. Dobrze, czy my mamy jakieś... Nie, jeszcze nie mamy. Długo leżakowanego. A tutaj pokażcie, ja teraz tak bardzo lubię tutaj wchodzić i patrzeć na te ich emocje. Sen w ramionach, głęboka więź, super. Dobrze, fajnie to wygląda. Ale matko, dlaczego nam odcięli prąd? Gdzieś musiałam się znowu na jakąś durnotę zgodzić, bo nic, nic innego, prawda? Dobrze, a jeszcze tutaj masz trawę. Dobra, zbieraj sobie. Jeszcze coś ci oblazło, okej.
Pszczoły cię oblazły, trudno się mówi. Chodź, tutaj sobie skorzystaj, weźmiesz sobie szybki prysznic, bo i tak pójdziesz biegać, to się pewnie spocisz. Właśnie, ty ostatnio biegałeś, to pewnie dlatego tak to wyszło. Dobra, dawaj pani tutaj do sławy. O, będzie obraz pewny siebie. Gdzie to było? Realistyczny, wzbudzający pewność siebie, proszę. To jej to też w tym zatrybi. Dobrze, niech pani sobie to maluje w takim razie. Dom na szczęście czysty, więc wszystko w porządeczku. Rachunków nie, dopiero czwartek, to nie będzie żadnych rachunków. Dobrze, proszę tutaj sobie robić, panią się teraz zajmiemy. Kto czego znowu chce? Nie, idź pani stąd, ja z panią tylko pracuję. E, tutaj co? A, ty miałeś ćwiczyć tą uważność, spokojne otoczenie. Patrzcie, mamy teraz w ogóle osiem tysięcy punktów. Moglibyśmy kolejne drzewo sobie kupić, bo ono jest za pięć tysięcy. A właśnie też pytaliście, gdzie to jest. Jak macie sklep z nagrodami, musicie wziąć wszystko i zjeżdżacie na sam dół. I tutaj na samym dole jest drzewko pieniążkowe pięć tysięcy. No, ono nam na razie niepotrzebne. O, pania też by mogła sobie kupić. Dobrze, nie, ona na razie tutaj sobie to robi, potem wyrzuci śmieci, a potem sobie poszpera, żeby te śmieci zniknęły, bo nie mamy dużego kontenera, <laughs> więc żeby nam się tam nie kumulowało.
Ah, yeah.
Czy pani ma włączony? Jest włączony, okej. Okay. E, alarm. Ile jeszcze pani będzie malowała? Gdzie ty w ogóle jesteś? Ja bym chciała wiedzieć. Ty jesteś tu. A nie chciałbyś pójść do dziewczynki? Dawno u dziewczynki byliśmy. Jest dziewczynka, dobra. Zapraszam ciebie tutaj, jak skończysz bieganie. My chodźmy do pani. O, i jest kolejny, tak, i kolejny obraz. I jak sprzedamy teraz do sławy, to też nam to zatrybi. Dobrze, bo pani jak tu napaskudzi. A mroczno paskudzi obok śmietnika.
Yo, zip. Khalifa.
Dobrze, ale to muszą być trzy różne, czy takie same mogą być? No mają trzy obrazy emocji. Zaraz zobaczymy, jak zacznę malować kolejny, budzący pewność siebie.
Yada-san.
Nie wiem, czy ten, czy jak ona go skończy, dopiero zatrybi, czy jak. Dobra, o! A ty co tutaj? Ty miałeś iść do dziewczynki. Dobra, jak tam dojdziesz, to to mi powiesz. E, pani jak skończy, ja zapraszam skorzystać, posprzątać lodówkę, bo niestety cuchnie. No i trzeba coś ugotować. Podaj obiad, sałatkę, no przecież prądu nie ma. A jak ja zechcę sałatkę z makaronem, moja ulubiona sałatka makaronowa z szynką, z papryką, ogórkiem i e, porem. Sól, pieprz i majonez. No coś cudownego i co? No i jak ja makaron sobie do tego ugotuję? No właśnie.
Rozczarowujące to jest. No nic, dobra. Biegaj sobie, tutaj zaraz, o, już jesteśmy na miejscu, gdzie jest ta dziewczynka nasza. Elo, o, tam jest. Witaj. Spróbujmy się porozumieć. Ostatnio zauważyłam, że ona bardziej lubi, jak się z niej kpi, niż się z nią porozumiewa, ale może teraz będzie w innym humorku. Jak? O, no dzisiaj akurat spoko. Dobrze, to chodź, poproś o symbol. Tutaj proszę bogactwo. E, I ty również byś przyszła, poproś o symbol. Dobra, to gotować będziesz później, może do tego czasu nam prąd włączą. Dobrze, ty możesz poprosić dziewczynkę, prawda? Tak, chodź, poproś. O, i osiem tysięcy. My tutaj zaraz pół miliona dobijemy. Dobrze, ty możesz wracać do domu, zostaw dziewczynkę, bo ją zepsujesz jeszcze. Pani tutaj idzie do dziewczynki. No jak wróci pani, będzie musiała pani zdecydowanie coś ugotować. Chociaż w sumie jak wraca kosiarz do domu, to i on mógłby się tym zająć, nie? Gdzie ty jesteś? O, ty jesteś tu. Bo sałatka to nie jest wielki wyczyn, więc to możesz podać. Podaj kolację, proszę bardzo. Nie, nie pani, tylko kosiarz. Chodź. O, ty się zajmij, weź tu posprzątaj, podaj kolację. Pani, a zatrybiło to pani? Tak, nie miało to znaczenia, że to jest ten sam obraz. Ważne, żeby był obrazem emocji. Dobrze, spoko. To my teraz panią śledzimy. Wiecie co, teraz pomyślałam, że pani jest w ciąży. No. Ciekawe, jak ona urodzi, jak reszta rodzić nie chce, prawda? Dobrze, daj tutaj od razu. Ty miałeś symbol prosić, a nie... Dobra, spróbuj się porozumieć. Bo już widać, odtrybiło jej to. No to, to się zezłościła. I w ogóle sobie poszła. Więc zaraz, gdzie ona tu będzie? Ona powinna się zaraz ze, przy studni zrespić, czy w tej okolicy. O, i jest, dzień dobry. Chodź, chodź, pokpimy z ciebie. Jak, jak nie chcesz po dobroci, to będzie po złości. Nie, powiedziałam, że nie. No gdzie mi ciężarną straszysz? Weź wstań. A zawsze to pani się lepiej z nią dogadywała, wiecie? Tak do tej pory. Pani wstawaj, już koniec mdlenia. Tu, proszę, do dziewczynki. I nie. Nie wolno tak traktować. Pani nie uciekaj, wróć. A tu kto znowu dzwoni? Daj mi święty, święty spokój. Dobra, pani, gdzie pani jest? Tu, do dziewczynki. Nie. Pani znowu ucieka? Spróbuj się porozumieć czy coś.
O, teraz zatrybiło, dobra. Bardzo fajnie. O, dzień bez prądu dobiegł końca, cieszę się. Ale poprosić nie możesz. Nieraz trybiło, że i ona, i ten e, mogły prosić. Dobrze, mroczny. Co ty kruka macasz? No dobra, macaj sobie. A zjadłeś sałatkę? Chyba zjadłeś. Dobra, to weź sobie w takim razie skorzystaj. Jest dwudziesta pierwsza, możesz iść sobie spać. Pani wróci do domu, to proszę. Mąż sałatkę zrobił. No taki szczęśliwy, że dziecko z panią będzie miał, tylko żeby pani rodzić chciała, a nie takiego pacjentki. Dobrze, w międzyczasie niech pani to też sprzeda, dla sławy oczywiście. I w sumie moglibyśmy malować kolejny obraz pewności siebie. Można go w sumie zacząć, żeby nam ta emocja, że tak powiem, nie uciekła, a później już skończyć nawet w stanie zainspirowania i też nam to zatrybi, nie? Dobra, bo pani nam tutaj się rozmyśliła w kwestii pewności siebie. Proszę zjeść, proszę skorzystać, proszę posprzątać po sobie. Ile ja was będę jeszcze uczyć tego? Nie mam bladego pojęcia. No dobra, szkoda, że pani emocje przeszły. Sprzątaj to. Tak, może pani lubić gry, ale masz posprzątać. Szkoda, że emocje przeszły i nie zrobimy tego obrazu. No nic, to niech pani się kładzie. No i cóż, i tym samym my kończymy ten scenariusz. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie go i widzimy się w innych filmach na moim kanale, tak więc trzymajcie się. No i cześć.